Siema widzowie, witam w kanale Warszawski Kolega. Dzisiaj linia w sumie, no tak, sto trzydzieści do, teraz do dworca P K P i sobie już ruszam. Otwarte mam? Nie, zamknięte. Geniu jedzie jakiś. Widzowie, admin po prostu. A dobra, widzowie, ja już nic nie będę mówić o adminie. Admin jest super. Tak, tak, widzowie, admin jest super. Mhm. <clears throat> Dobra, widzowie. Pewnie to będzie krótsze, bo zawsze jak wracamy, to jest krócej, bo znam trochę bardziej trasę. I zawsze się krócej jedzie. Czy to jest, widzowie, na żądanie? No po prostu nie dało się zrobić na żądanie. Szybciej wsiadać, szybciej wysiadać, jedziemy już. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, wsiadaj do... Nie wiem, widzowie, co mi teraz odwalił. Jedzie sam, jedzie z daleka. Nasz... Nie no, widzę, nie mogę śpiewać, bo zaraz wszystko się wyda. Dobra, widzowie, nie wiem w sumie o czym z wami porozmawiać, więc jak będę mieć jakiś wątek, czy o czymś będę chciał z wami porozmawiać, to wtedy z wami porozmawiam, a teraz się wyciszę, więc sobie, widzowie, zobaczycie trasę bez mojego gadania.
Widzowie, niestety pana Grzesia tutaj z nami nie ma. Bardzo mi z tego powodu przykro, bo niestety, widzowie, kabel od prądu mu, po prostu coś mu, myszy mu zjadły kabel od prądu. Nie no, żartuję. Nie ma pana Grzesia, widzowie. Miau, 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 miau. Dobra, widzowie, ja się wyciszam i zaraz się zobaczymy. Dobra, widzowie, jesteśmy na rynku głównym. I widzowie, ja nie wiem, czy ja mam się zatrzymać na o tym admin, a nie, o na tym o tu, tu przystanku. Ja widzę, nie wiem, czy się zatrzymać, dlatego że to też jest rynek główny. Ale teoretycznie powinienem się zatrzymać, widzowie. Więc dobra. Jesteśmy tutaj na rynku, widzowie, głównym, więc się zatrzymam. Zatrzymam się, widzowie. Bo powinienem się chyba zatrzymać.
Co ja robię, widzowie? Po prostu to jest jakiś niedorzecz. To jest... A. A, czyli bez sensu się zatrzymam. Polecam serdecznie. I widzowie, i widzicie, już bym powiedział sekret, który zdradzę na sto subskryberów. Albo na dwieście, jeszcze się zastanowię. Więc możecie wbijać. Czym prędzej wybijajcie to sekrety, poznajcie, co? Widzowie, ja nie wiem, co mi się dzieje. No i po prostu tutaj nie wytrzymam na tym wzgórzu, zaraz mnie coś. I widzowie, moja koleżanka tymczasem na lekcji, która... A dobra, widzowie. Nagramy specjalny odcinek na sto pięćdziesiąt subów i wtedy wam to powiem. O ile nie zapomnę. <laughs> Bo to jest też, widzowie, możliwe. Skleroza na pierwszym poziomie. U warszawskiego. I manu, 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 ma punta. Dom rodzinny. Co to za przystankowa na żądanie? O, Targowisko miasta. Myślałam, że Podlasi... Yy, co? Dlaczego oni tego kebaba reklamują na tych warszawskich autobusach? Widzowie, serdecznie pozdrawiam każdego. Trochę za późno, bo pewnie nikt już tego nie ogląda, ale y, serdecznie pozdrawiam, widzowie, każdego, który y, jakby y, siedział ze mną w autobusie, nawet hejterów. Y, nawet taką jedną osobę, której nie widzieliście, która też siedziała, ją serdecznie pozdrawiam. No jedź, jedziesz czy... Może chociażby podziękował. O, chyba podziękował nawet. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, teraz sobie skręcamy w lewo. Skręcimy sobie teraz, widzowie, w lewo. Pewnie. No tak, przecież ja zawsze, widzowie, wszystko wiem, jak trzeba jechać.
Widzowie, ja wam, ja mam dla was przygotowaną linię siedem, siedem cztery pięć i siedem i siedem pięć zero, które nawet nie są, y, które, których nie ma po prostu na tym, jak to się nazywa, co się właśnie stanęło, y, których widzowie nie mam, y, których widzowie po prostu jeszcze nie wpuściłem na kanał. I je widzowie pewnie zobaczycie to już za dwa tygodnie, bo widzowie teraz pewnie będą inne filmy. Przynajmniej już mi się nawet nie chce z tych Chojnic widzowie nagrywać, bo po prostu to jest niedorzeczne. sześćdziesiąt dwa komentarze, których ja oczywiście nie przeczytałem. Czyżby to jakiś przypadek? Nie sąd... Yy, co? Tak, to widzowie jest zwykły przypadek. Tak, serio. Ja wam widzowie mówię, to jest zwykły przypadek. I wcale widzowie nie jedziemy teraz wolniej. Nie no, przecież, przecież widzowie tak by nie mogło być, że my wolniej jedziemy. My to jedynie szybciej możemy jechać. Ale nie, zaraz będziemy widzowie. Może tam z minutę dłużej trochę pojechaliśmy. Poje, pojechaliśmy. Będzie się działo. E, co? <laughs> Będzie. I widzowie, i widzicie, już bym powiedział sekret na sto subskryberów. Twój kotek, jeśli... E, jak to było? Mm, zeskrolujesz, jeśli zostawisz lajka, jeśli udostępnisz, jeśli zostawisz suba, jeśli robisz wszystko. O, admin chyba, no. Na jakiej admin linii jeździ? Na jakiś zjazd chyba też trzydzieści. Widzowie, pełna osób jeździ na sto trzydzieści. Nie no, musimy widzowie otworzyć. Magazynowa, dworzec P K P? Tak? Z tego co pamiętam, bo już tu jestem czwarty raz, pewnie się zapytacie jak. Ale po prostu nagrywaliśmy z panem Gieniem i po prostu widzowie yy, po prostu musieliśmy przerwać, bo widzowie, ja nie wiem, czy mogę powiedzieć, bo nie, nie po-, powiedział mi, że mogę powiedzieć, więc widzowie, z osobą, z którą nagrywaliśmy, niestety musiała kończyć. Yy, i po prostu widzowie musieliśmy od nowa zaczynać, bo właśnie na magazynowej musiał skończyć. Bo my ogólnie widzowie byliśmy godzinę na dworcu P K P. Yy, nie pytajcie dlaczego. Yy, a jak ktoś zapyta w komentarzu, to odpiszę. Yy, ale to musicie pytać widzowie w komentarzach, nie mnie. Widzowie, szkoda, że nie... <clears throat> Widzowie, szkoda, że nie ma pana Zbynia. Teraz to by było, widzowie, fajnie, jakby był.
Ale nie, bo po prostu mu mysz kabel przeżarły, co? Ym... Nie, widzowie, to źle zabrzmi. Ja, widzowie, oczywiście się tutaj zatrzymam na tym jakże bardzo fajnym przystanku, którym jest dworzec P K P, na którym pewnie to powinno pisać, jakie linie tu się zatrzymują, a nie po prostu każdy, każdy. A, Szklarska N Z. Przecież to był kiedyś dworzec P K P. Więc jest na żądanie, widzowie, więc ja się nie zatrzymuję. Pewnie to jest tylko dla siedem dwa trzy jeden dwa. No nie, bo przecież widzowie musieli się tutaj zatrzymać. Dobra, widzowie, to zaraz będzie koniec odcinka. Jakże pięknego odcinka. Yy, tak, widzowie, bardzo pięknego odcinka. Co to tam jest? Dobra, widzowie, ja wam nie zdążyłem myszką pokazać. Ale widzowie, dobra. Widzowie, niestety, yy, jeśli ktoś to ogląda, to musicie niestety, widzowie, wysiąść. No, I'm sad, ale... O, Anton sobie stoi. Dobra, widzowie, ja tutaj was wypuszczę. I widzowie, stawiamy sobie teraz tak. Autobusia Z T M Warszawa. Mhm, przejazd techniczny. I widzowie, jestem sobie przejazdem technicznym. Yy, co... Jaka linia Z dziesięć, pozdro. Kienus. No jeju, wyskakuj, a nie wsiadasz. Chodź do swojego autobusu. Dobra, widzowie, już jestem na tym, na choj, Chojnicach. Widzowie, ten film wiem, że trwa dłużej. No ale po prostu widzę, o tutaj sobie stanę. Bo po prostu, widzowie, ja nie mogę. O tutaj, widzowie, staniemy. A widzowie, to nie jest pan Gienek? Gdzie, widzowie, pan Gienek? Panie Gienku, pan cofnie, jak to pan. Nie, widzowie, czyżby to pan Gienek? Nie, to jest niemożliwe. Widzowie, chyba to nie pan Gienek. Ale jeszcze zerkniemy. Nie, dobra, to nie pan Gienek, widzowie.
No, gdzie? Kto? Gdzie i jak? Po prostu widzowie, ja bez sensu przedłużam, ale... Nie no, widzowie, pan Gienek! Nie, widzowie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Widzicie, widzowie, pan Gienek, o tu jest pan Gienek i pan Gienek postanowił być pociągiem, Solbus. Widzowie, to jest niedorzeczne, więc y, po prostu mi to banie zryło, więc ja już, widzowie, muszę kończyć. Pozdrawiam was tak serdecznie, pan Gienek, i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!